Witam, prawda.
No witam, prawda?
Dobra, lecę, lecę, lecę. trzynasta godzina, musimy się przygotować. Mam jakiś tłuszcz roślinny jeszcze? Boże, tłuszcz zwierzęcy. Dwa. Nie wiem, masz tam jakiś? To zrobimy, kurwa, jeszcze świecę zrobię.
Mam sześć.
A ja mam tutaj pięć świec, okej. To możesz mi jeszcze też dać, to zrobię więcej. I sobie rozstawimy tam na dachu, jakby nam weszli, kurwa.
Ta.
Tylko muszę jeszcze oddać to zadanie w sumie. Ale to zdążę, zanim oni przyjdą.
Kurwa, laga złapałem.
Teraz mi jest gorąco, no czaisz to. O ja pierdolę, o co tu chodzi?
Eh. A o co tu chodzi? Kurwa, chyba gra, gra mi crasha złapała, więc... Moment.
Spoko. To ja przez ten czas wezmę następne zadanie pewnie jakieś. Tylko nic z kopaniem.
Nic z kopaniem, kurwa, nigdy więcej w tej grze nic nie kopię, nie?
<laughs> Fosę. Później. No. Fosa zajebista.
No, program, program nie odpowiada, więc...
Czaję.
Więc czekaj, niech się zamknie. I zaraz ci powiem, to mi dasz zaproszenie znów. No dobra, możesz dać.
Well, howdy do, friend.
Poszło.
Thank you, Survivor. My family and I are in your debt. Here is your reward.
Żelazne buty i sześćset siedemdziesiąt z kasyna. Masz jakąś robotę?
<laughs>
Pozbądź się zombie, półtorej kilometra.
Can you help me with my problem? No matter what, I'm grateful for everything you've done.
Mogę ci jedne żelazne buty dać, naprawisz sobie, będziesz miał, jak nie masz.
Kurwa, gorąco mi jest. Tutaj są pory roku jeszcze, czy co? Za dużo na sobie mam chyba, kurwa, założone teraz. Jakbym sobie ten kapelusz założył? Założyłem kapelusz i nie jest mi gorąco, czaisz? Normalnie kapelusz z włókna roślinnego wystarczy, że zrobisz. I cię chroni.
Ale co?
Kapelusz z włókna roślinnego, jak sobie zrobisz, to cię chroni przed gorącem.
A skąd wiesz?
Bo właśnie założyłem sobie.
Aha.
No dalej mi się pić chce, kurwa, co jest? Nie mam już wody. Dobra, rozstawimy świecę.
Siemano byczki, jesteście tu?
No jesteśmy.
Co?
Kurwa, przychodzę z nietypową sprawą, bo coś na Discordzie nie mogę się za nim połączyć. Da się tu jakoś kurwa postawić ten kanał tymczasowy, czy muszę mieć jakieś uprawnienia?
Nie, wchodzisz, wchodzisz w ten... Tam musisz znaleźć, słuchaj, u góry na liście taki odnośnik chcę kanał tymczasowy i wpisać hasło i, i wpisać to hasło, to jest małymi literami accept.
Accept, dobra.
Mhm.
Dzięki.
No, spoko.
Ty, kto to był?
Macio.
Maciejoza.
A, o kurwa, nie poznałem cię przez ten mikrofon. Siema, siema.
No, ja mam chujowy mikrofon z lapka mi ściąga.
No.
Ciebie za to pięknie słychać.
A, dziękuję, dziękuję.
No bo, bo Grzechu to ma, wiesz, kurwa, sceniczny, kurwa, no.
Radiowiec.
Ja mam taki, taki sam mikrofon jak koleś na, jak ma koleś na e, teledysku Eye of the Tiger.
Ra radiowiec, no.
Dokładnie taki sam jak on trzyma i śpiewa do niego na teledysku. To jest taki mikrofon, nie? Eye of the Tiger is a
To nie mów, nie mów, że to jest taki mikrofon, tylko mów, że to jest ten mikrofon.
O, to jest ten mikrofon.
<laughs>
Lepiej. Dobra, robię te świece. Stojące. Świeca stół. Wytwórz, zobaczymy. Wszystkie wytwórz, co jest tu. Okej. Wiszące świece, no ale chuj, spoko. Ale można je w sumie, dobrze, bo można je tutaj w sumie, nie muszę aż tam ich stawiać. Raz.
Dwa. Tutaj będą w sumie nam świeciły te ogniska też. Dawaj ten tłuszcz. Gdzie ty jesteś?
No wchodzę, wchodzę.
A, ty jeszcze nie wszedłeś, dobra.
Nie, strasznie długo tu się kurwa władować. Tyle tych etapów, pobieranie świata, inicjowanie świata. Po...
Może, bo to też jest chyba jakiś taki kurwa, bo tam jak tworzysz sobie gierkę, to możesz jakby wybrać jakieś światy już zrobione albo nowo.
Aha.
I ja chyba wziąłem takie, że nowo i on jest po prostu przy, przy, przyduży pewnie. Wydaje mi się.
No, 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 no. Możliwe. Ale, ale, ale za to jest niepowtarzalny.
No, jedyny w swoim rodzaju. Mam kawę w sumie mogę wypić. Może mi się nie będzie chciało, trzeba iść do jakiegoś kibla po wodę. Chyba. Bo mnie się pona zakończała. Dobra, pić się nie chce chociaż.
No.
It's the...
Dodaj, dodaj mnie do składu.
Wysłałem. Eye of the tiger is a dream of a fight. Rising up to the challenge of a rival. Jak nastąpi noc, to wrzuć drewno i, i zapal, nie? Będzie jaśnie.
Masz, tu się, tu się kurwa sturlało.
O, dzięki.
Czekaj, idę. Ty jaką tu masz stylówę teraz. <laughs>
Z tym kapeluszem, nie?
I w tych kurwa awiatorach.
Kurwa. Normalnie. Będzie się działo. Ej, świece. Tylko dwie? Aha, bo włókna, włókna jeszcze roślinne są potrzebne.
Kurwa, no jak ten Hunting Grounds będzie dobry, to normalnie biorę. Dobrze by było popykać też w to.
Co zależy, zależy ile będzie kosztować.
Zajebisty pomysł. O, to też swoją drogą. No w sumie masz rację, bo jak będzie maksymalną cenę krzykną, to chyba nie wezmę, bo to przesada jest.
No przesada, no.
Wtedy będę czekał na ten, na promocję ewentualnie.
A na pewno będzie.
No na bank. No, mówiłem ci, że wkurwia mnie to, tak jak wszystkich ludzi chyba na świecie, że masz y, tyle tych platform teraz, masz Steama, Epic Games Store, kurwa, Uplay, Origin i, i Bethesda nawet ma swoje.
G O G. No, no.
Ale dobre jest to w tym, że kurwa na, na jednej jest, na, akurat na jednej zawsze są jakieś promocje, no to wiesz. Albo nawet za darmo dają. Więc dobrze je mieć tylko po to, żeby sobie kurwa gierkę za darmo ściągnąć i sobie grać, nie? Instalujesz sobie, nie wiem, sześć kurwa tych... Nie, ja mam w zasadzie trzy i tyle wystarczy, nie? Instalujesz sobie trzy i albo są na któreś zawsze promocje akurat, albo coś dają za darmo. No, na tym Epic Games Store to kurwa mam, nie wiem stary, z trzydzieści gier i jedną kupiłem.
<laughs>
No, autentyk. Autentyk.
Dają jakieś gówno na zachętę, chociaż czasem nie gówno.
Nie, no właśnie nie gówno, kurde, dobre gierki dają. O, pamiętasz Rycerzyka, nie? Kingdom Come? Kurwa, niedawno dawali. Za darmo.
Za darmo? A czemu mi kurwa nie powiedziałeś?
No. Ja ci już dawno powiedziałem, żebyś sobie to zainstalował.
Ale nie mówiłeś, że jest Kingdom Come za darmo.
No nie, nie mówiłem. To prawda. Myślałem, że już masz i będziesz widział, kurwa. Mm. U mnie na Discordzie kanałowym zawsze ktoś pisze. Cały czas ludzie piszą, że gry gdzie i za darmo i jaka gra. Zawsze ktoś pisze, cały czas ludzie piszą, gdzie to za darmo gierki są, jakie, nie. Byś się też tego Discorda zainstalował ewentualnie i byś wiedział, nie? Bo tam ci napiszą, jak ja nie jak ja zapomnę.
A jakoś kurde nie mogę się do tego Discorda przekonać, jakoś jestem wierny TeamSpeakowi.
Nie, no jasne, spoko. Ja też mm, uważam, że na TeamSpeaku jest jakoś tak, nie wiem, jestem bardziej przyzwyczajony. Ale ten Discord to takie właśnie na zasadzie bardziej, że tam masz nawet te takie kanały, gdzie ludzie po prostu piszą coś, nie? Wchodzisz tam i to jest taki czat bardziej, nie? Wiesz. W sensie, że nie wiem, mówię, wchodzisz, kurwa, I tam są, jest, ktoś napisał na przykład wczoraj, nie? Że coś tam jest za darmo. I to, no i to, to widzisz po prostu, zawsze jak wejdziesz. No nie wiem, nie namawiam cię, ale jak chcesz wiedzieć o, o grach za darmo, no to mówię, cały czas ktoś pisze tam. Więc możesz.
A i tak tyle, tyle aż czasu nie mam. No, że rycerzyk jakby był, to bym wziął, kiedyś bym se zagrał.
Rycerzyka polecam, no. Chociaż najlepiej chyba tą edycję z wszystkimi dodatkami brać, nie? Nie wiem, jaka tam była za darmo, czy zwykła, czy co. Ale rycerzyka jeszcze nie ten.
Pewnie, pewnie zwykła.
Rycerzyka jeszcze nie przeszedłem, bo miał za dużo bugów, ale już pona- ponaprawiali, więc właśnie mam plan na urlopie e, zagrać.
Ty, tutaj piekę trochę mięsa, to sobie już wziąłem tam połowę, to ci się wypiecze tutaj.
Spoko.
Ale żeś tu, kurwa, jak w Harrym Potterze, kurwa, <laughs> tam ustawiał tych świeczek.
Żeby było jasne. Musimy widzieć, co się dzieje. Tylko uważaj na nią, bo też trochę...
A co, można, można zepsuć?
Nie, mam wrażenie, że czasami cię mogą zblokować. Jak będziesz szedł. Dobra, chyba starczy. No, godzina osiemnasta.
Zaraz będzie jazda.
Yeah. Pić mi się kurwa znowu chce. Masz jakieś picie?
Czekaj, chyba mam w tym w skarbcu, kurwa.
Bo będę musiał trałować zaraz do tego. Do jakiegoś kibla, kurwa. A miałem ci buty dać, chcesz czy nie?
Nie, ja mam te żelazne buty chyba, czekaj. Tak, mam, no.
Dobra. Też mam mięso w sumie. Grillowane mięso.
Mo, mam, mam dla ciebie butelkę kwasu, kurwa, do wypicia.
Dawaj. Idę pochować fazy. Jak będzie ich dużo, to karabinek wyciągam dopiero. Na razie jebać. Szkoda amunicji.
Rzucam ci tu soczek.
Dzięki.
Burza?
A no, też coś słyszę. Chyba lato nastało, kurde.
Aha, kasę ci mam dać.
Dobra, ma, masz, masz w tym ognisku tą, kurwa, tą, tą, tą. Mięso spieczone. Dawaj kasę, kurwa.
Czekaj. Mm, zawiruję.
<laughs>
Okej.
Dzięki.
Kurwa.
Co kurwa?
Gdzie jest reszta mojej kasy, kurwa? Może wydałem i nie pamiętam.
Ty, kurwa, wiesz co? A chyba ja zgarnąłem po twoim plecaku, wiesz co? Bo ja wtedy chciałem zebrać te rzeczy, ale ty powiedziałeś, że jednak wracasz, czekaj.
O ty kurwa. Zajęło, skroił mnie, kurwa, zginąłem, zabrał mi pieniądze.
Ile masz?
Ja mam tylko, kurwa, trzysta trzydzieści pięć. Teraz dopiero rozkminiłem, że chyba miałem więcej coś. Na razie wyłączę. Coś chciałem zrobić, co ja chciałem zrobić?
Dobra, tyle to jest mniej więcej pół. Czekaj. Gdzie ty jesteś, kurwa?
Na dachu, czekaj, idę.
No to dawaj, żeby się nie zgubiły. Kurwa, nie zabrałem ich z pudełka. Ale nie ściemniasz?
Coś chciałem.
Nie ściemniasz?
Z czym? Wow, tysiąc, kurwa.
No, ja mam tysiąc trzysta, nie?
No, jak...
Więc to tak wychodzi, że po pół, nie?
no teraz też.
No, no, no to dlatego tak podzieliłem.
Teraz też mam tysiąc trzysta. No spoko. No, co to będzie, co to będzie, dowiemy się w następnym odcinku, godzina dziewiętnasta trzynaście, od dwudziestej chyba zaczyna się powoli rozpierdolek.
Tak?
Jakoś tak. A więc do zobaczenia. Na razie.